Tam Turków kochali. Jak Turków w okresie powojennym sprowadzali, to ich wszystkich kochali. Dostawali mieszkania, pomagali im, social, wszystko dostawali, żeby tylko był wydajnym, kurwa, robolem. Żeby łapy na odcisków dużych nie miał i żeby zapierdalał w beretce, kurwa, i budował wielką, kurwa, rozumiesz, Germanię. Teraz, kiedy, kurwa, to się już połapało i inne rzeczy, oni są niepotrzebni. Kiedy jest kryzys. W każdym kryzysie ekonomicznym emigrant jest niepotrzebny. Kiedy kapitalizm się rozwija, czy ty myślisz, że w Stanach Zjednoczonych mielibyśmy tylu bogatych ludzi? Na przykład widzisz, no bo nie mówimy tutaj o ludziach, którzy dysponują majątkiem powyżej miliarda czy ileś, bo nie mówmy, bo to nie ma sensu go rozwijać, ale mówimy o takich ludziach, którzy na przykład mają dom za 800 tysięcy dolarów, na koncie mają pół miliona, mają kurwa jeszcze. Mów o takich ludziach. Przecież to nie są biznesmeni. To nie są kurwa biznesmeni, to są złodzieje. To są złodzieje. Bo jeżeli jego biznes wyrósł kurwa na krzywdzie ludzkiej, więc jakim on jest kurwa biznesmenem? Jeżeli on podjeżdża kurwa, rozumiesz, pod dworzec kolejowy i ładuje kurwa na pakę 10 Meksykanów, którzy są głodni, zmarznięci kurwa i przestraszeni. Kim kurwa on jest? I płaci im kurwa 4 dolary cash. On jest złodziejem. W środowisku swoim jest hubionym biznesmenem, szacownym człowiekiem, który jest biznesmen, który ma inicjatywę i jest mądry. A jego mądrość tylko polega na tym, jak okraść drugiego i wykorzystać człowieka. To jest jego cała mądrość. Tak funkcjonuje kapitalizm. Przecież te regiony, gdzie ja mieszkam, przecież to wszystko zostało, kurwa, zbudowane na krzywdzie imigrantów. Wszystko na krzywdzie. Przecież tutaj fortuny ludzie mają. Pojedźcie, zobaczcie, jakie kurwa rancza są. Jakie farmy tutaj są, jak ludzie tam żyją, popatrzcie. Ale tam Meksykanin, kurwa, od pół wieku ze zgarbem, kurwa, zgarbionym zapierdalał, albo mu zapłacili, albo mu nie zapłacili. Albo go postraszyli immigration, albo nie. No i dlatego budował i kupował Remingtona rzeźbę za parę tysięcy dolarów, tudzież inne dobra. Bo gdyby zapierdalał sam, sadził kurwa soję, sadził kapustę, zimioki, tego by nie miał. Tego by nie miał, bo są trzy drogi, ja tłumaczyłem, do dorobienia się pieniędzy. Ciężką pracą. Ale w ten czas się ma jaja po kolana, garb kurwa przetrącony i nie ma się ochoty do życia, ma się pieniądze. Można ukraść. Pod tym pojęciem można jeszcze tutaj wymienić setki sposobów, prawda, jak można ukraść. I loteria wygrać. Też można to rozwinąć na podpunkty na 10-20. Są to trzy sposoby zarobienia w życiu pieniędzy. Więc zadaj sobie pytanie, jak zarobiłeś pieniądze? Najebałeś się jak koń i masz je?
Czy ukradłeś, oszukałeś, czy wygrałeś na loterii?